Zobaczcie, jakie kokony. Z jednego coś się tutaj wykluło. Pozdrów babcia widzów.
Pozdrawiam wszystkich, którzy tylko tam są.
Memlok przygotowany. Mamy dzisiaj trzydzieści dwa stopnie.
Dziękuję.
Siadam i opowiadam. Trzeba dokończyć dla was tą historię z kłykcinami kończystymi. Czy babcia wie, co to są kłykciny kończyste?
Nie.
dziewięćdziesiąt trzy lata masz i nie słyszałaś o kłykcinach kończystych?
Nie.
Babcia nie wie. Troszeczkę wiaterek się tutaj ruszył. Łapy, komentarze mile widziane. Reklam nie przewijamy. Żeby dokładnie zrozumieć, o czym mówię, najlepiej cofnij się do odcinka wczorajszego, gdzie wspominałem, że poznałem pannę w pociągu, zaczęliśmy się spotykać, później krótko wyjechałem na zachód. Po powrocie doszło między nami do cimcirim. No i nagle wyskoczyły mi takie małe, swędzące, pieczące krostki
O,
na pitongu.
coś podobnego.
Hehe, babcia tutaj będzie komentować na żywo.
No ja.
Ale nie wie, co to są kłykciny kończyste. Poszedłem do lekarza, dermatologa, specjalisty od chorób, że tak powiem, egzotycznych. Wziął lupę, przyjrzał się i mówi do mnie, proszę pana, ma pan kłykciny kończyste.
Cóż to jest?
Ja się na niego spojrzałem, że co mam? Też pierwszy raz wtedy o tym usłyszałem. Proszę pana, to jest taki mini rodzaj jakby kurzajki.
Wow.
Jest to pochodne od kurzajki. Przenosi się to w trakcie z kim i gdzie ostatnio co pan robił. Mówię, no proszę pana,
Tu pokazuję co robi.
prawie od pół roku spotykam się z jedną panną. Z nikim więcej nic przed nią dłuższy czas nie robiłem. No i w międzyczasie tylko z nią. No a on mówi do mnie, no to proszę pana, najlepiej, żeby ona też się przebadała. Bo musiał pan widocznie od niej załapać, ale powiedział mi, że niektóre panie potrafią mieć tego wirusa w sobie, ale nie mają objawów. Nie mają objawów, a facetowi potrafi coś takiego wyskoczyć.
Mówię, czym to grozi do doktorka? Mówi, no proszę pana, to jest takie paskudztwo, że potrafi wrosnąć nawet cztery centymetry w głąb w cewce moczowej.
Ło,
Potrafi się roznieść na całe dolne okolice i nawet potrafi wrosnąć kilka centymetrów w głąb w, że tak powiem, w czterech literach.
coś podobnego.
I mówię, i co wtedy? No wtedy trzeba laserowo to usuwać.
O,
Bo jeżeli jest na zewnątrz, no to będziemy próbowali to wypalić, wymrozić, coś. A jeżeli wrośnie się w głąb w cewce moczowej albo w czterech literach, no to wtedy chirurgicznie, laserowo trzeba to usuwać.
u,
No bo jak inaczej? Mówię, co ja załapałem za dziwactwo, nie? Mówi, na początek dam panu taki specyfik, dam panu receptę, to będzie roztwór i będzie pan miejscowo nanosił ten roztwór na te kłykciny kończyste, ale musi pan uważać, żeby pana skórka nie zjeżdżała na, że tak powiem, truskawkę, ponieważ wtedy wszystko będzie się odparzać. Musi mieć to dopływ powietrza i wentylację. Mam nadzieję, że tutaj dobrze widać. No, jesteśmy w cieniu, w słońcu nie da się wytrzymać. Mówię, no dobrze. Powiedziałem o tym tej swojej, oczywiście oburzona, ona nigdzie iść nie musi, ona nie ma nic i tak dalej. Od razu mi się przypomniało, jak usłyszałem, że była z koleżankami sama na wakacjach we Włoszech.
a,
No i tak jak wam wspominałem na poprzednim filmiku, ten jej Italiano jeszcze do niej czasami tam wydzwaniał. Ja byłem dłuższy czas w Niemczech przed świętami Bożego Narodzenia, tam też nic z nikim nie robiłem. No i wychodzi na to, że albo byłem osłabiony po półtora miesiąca pracy, po piętnaście szesnaście godzin dziennie, no i załapałem tego wirka się objawił, albo w międzyczasie, gdzie byłem na zachodzie przed świętami, ona była w Polsce, może gdzieś ten Italiano do Polski przyjechał w odwiedziny. Tak sobie pomyślałem, no bo przed nią nic nie miałem, w trakcie z nią nic nigdzie nie miałem, więc gdzie to załapałem?
No ale w każdym bądź razie prawdy się nie dowiedziałem. Wielkie oburzenie, że jak, że coś ja pewnie mam na sumieniu. Poszedłem do apteki. Pani powiedziała, że tego nie ma dostępnego od ręki. Trzeba poczekać na to jakoś chyba trzy dni. No i dostałem roztwór w takiej małej buteleczce, nie pamiętam jak się to nazywało. I był przy tym taki drucik z kółeczkiem, jak kiedyś do puszczania, wiecie, baniek mydlanych takich. Tylko że takie małe kuleczko, żeby zanurzyć i domiejscowo zapunktować ten roztwór. No i co, no, siedziałem i punktowałem. Ale słuchajcie, no niestety nie było łatwo, żeby ta skórka na truskawkę się nie ześlizgiwała. Cały czas poprawiałem, bo o tym pamiętałem. Po kilku dniach dostałem stanu zapalnego.
Od licho.
Wszystko zaczerwienione, pieczące, zapalenia cewki moczowej, no bo to wszystko tam stan zapalny się zrobił. Opuchlizna, zamiast to znikać, to zaczęło się jeszcze namnażać.
O matko.
Poszedłem znowu do doktorka.
Coś przeszedł.
Doktorek mówi, proszę pana, no musimy zaprzestać z tym roztworem, bo to nie ma sensu. Dostałem jakieś tabletki na stan zapalny cewki moczowej. Mówi, proszę pana, najlepiej jakby pan go owinął tam bandażem i w koło pasa gdzieś, żeby cały czas miał dopływ powietrza, żeby się tam pod tym nie dusił, żeby te odparzyny i to wszystko się zagoiło.
O, się boiło.
Z roztworem damy sobie spokój, ale jak się zagoi, to moja żona jest dermatologiem w szpitalu. Pojedzie pan do szpitala i ona panu to wymrozi.
A,
Mówię, że co? <laughs> Mówi, no wymrozi panu to ciekłym azotem. Mówię, gdzie? Tu? No a gdzie? Kto śledzi mój kanał, pamięta pewnie, gdzie wam opowiadałem przygodę ze swoimi kurzajkami na stopach. Też miałem wymrażane odparzyny, odmrożyny. Przebijałem igłą te bąble, żeby to wszystko ściekało, ponieważ pod tym była woda. Jak sobie pomyślałem, że mam tam mieć wymrażane i powtórkę z rozrywki, no to normalnie, <laughs> słuchajcie, pobladłem. No ale dobra, poczekałem chyba z dwa tygodnie, aż się to wszystko troszkę podgoiło. Chodziłem z bandażem w koło pasa, owinięty był, zabandażowany jak mu, jak mumia. <laughs> Tylko czuba, czubeczek główka wystawała, żeby wentylacja była.
ciepło mu było.
Mówię, ja pierniczę, ale mam jazdę. No i poszedłem w końcu do tego szpitala. To już minął gdzieś z miesiąc. Z tym walczyłem.
No i babeczka, jego żona, wymroziła mi punktowo je. Piekło jak jasny ciort. Oczywiście bąble się porobiły, no bo to odmrożenie z poparzeniem, ciekły azot.
Jeszcze gorzej.
Dalej biegałem z kokardką i z bandażem w koło, słuchajcie. No po prostu przygoda taka, że mi się odechciało wszystkiego, nie? No z tamtą panną już się przestało układać, no bo ani cimcirim, ani nic, ani już ochoty dalej nawet nie miałem, bo no raczej nie było innej opcji, nie miałem od kogo, słuchajcie, tego załapać. Chyba po dwóch czy trzech razach po wymrażaniu zanikły. Pamiętam, że jeszcze zaleciła mi wtedy takie kuleczki przezroczyste, można było to kupić w aptece bez recepty, to był lek z drzewa tuja. Tuja się to nazywało, stui takie kuleczki przezroczyste i podobno one tego nie lubią, czyli żeby w trakcie, kiedy się to goi, dla wspomagania brałem te kuleczki z tui i faktycznie no trwało to wszystko prawie trzy miesiące ponad, ale w końcu się tego dziadostwa, słuchajcie, pozbyłem.
Tui. Matko.
Ale cały czas się martwiłem, czy mi tak się, jak opowiadał, czy mi się to nie wrośnie kilka centymetrów jeszcze laserowo gdzieś trzeba będzie albo coś.
No.
No udało mi się tego pozbyć. No oczywiście ta moja poszła w końcu do lekarza, ale nie mogłem wejść razem z nią. No wyszła, powiedziała, że ona nic nie ma, że nic jej nie dolega, ale skąd to się u mnie wzięło, skoro to się przenosi.
Tak, a skąd miałeś? No.
Także dla tych, co oglądają ten filmik, potraktujcie to jako przestrogę. Słyszałem wcześniej o różnych dziwnych choróbskach, ale nigdy o kłykcinach kończystych, które atakują miejsca właśnie intymne, że tak powiem. No i teraz mam troszeczkę po tych moich przygodach, które wam opowiadałem, jak nie jakieś niemiłe zapachy, to jakieś kłykciny. Muszę wam powiedzieć, mam troszeczkę uraz teraz, jestem przeostrożny, gdzie, co i z kim. I teraz najchętniej, jeżeli miałbym z kimś wylądować w sypialni, to w stroju płetwonurka cały, <laughs> hehe, żeby czegoś nie załapać. Także potraktujcie to jako przestrogę, ponieważ No słuchajcie, są naprawdę takie różne, dziwne rzeczy, że ciężko jest sobie z tym poradzić. Muszę wam powiedzieć, no już byłem w dużym dołku, ponieważ miesiąc, drugi, trzeci, co ja się z tym namęczyłem, co ja przeszedłem, już powoli traciłem nadzieję na to, że się tego dziadostwa pozbędę.
Wyleczyć.
Także potraktujcie to jako przestrogę. Są naprawdę na tym świecie rzeczy, które się fizjologom nie śniły, jak to Ferdynand mawia. Mamy jeszcze z babcią piętnaście minut. Posiedzimy sobie tutaj chwilkę jeszcze w cieniu, potem spadamy na obiadek. Jak wam się podobało, łapa, komentarz mile widziane. Mam nadzieję, że reklamy nie przewijacie i że na memloki dla babci zbieracie. Pozdrów babcia wszystkich.
Wszystkich pozdrawiam, wszystkich. Obecnie i młodych, i starszych. Wszystkich.
No, ostatnio żeście narzekali w komentarzach, że babci nie dam się wypowiedzieć, ale jakbym babci pozwolił gadać, to słuchajcie, by tutaj dnia i nocy nam nie wystarczyło. <laughs> Pomachajmy. Papa dla was wszystkich.